Omówimy sobie teraz strukturę czasu Present Simple. Zaczniemy od zdań twierdzących. Jak widzicie, czasownik główny znajduje się zaraz po podmiocie, czyli mamy I practice sport every day, uprawiam sport codziennie. Po głównym czasowniku pojawia się dopełnienie i później wszelkiego rodzaju określenia, na przykład częstotliwości. Oczywiście w zależności od tego, jakie określenie częstotliwości wybierzemy, zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej. Pamiętajcie, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej będziemy dodawali s lub E S do czasownika. O tym za chwilę. Jeżeli chodzi o zdania przeczące, przed głównym czasownikiem będziemy wstawiali don't, do not w pełnej wersji i w trzeciej osobie liczby pojedynczej does not. Pamiętajmy, że gdy wstawimy operator does not przed czasownikiem w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czasownik ten wraca do wersji podstawowej, wraca do formy podstawowej, czyli bez eski na końcu. I teraz, moi drodzy, w jaki sposób dodajemy końcówki do czasownika w trzeciej osobie liczby pojedynczej? Główna reguła mówi, że dodajemy literę S. Set plus S, sets. Jednakże, jeżeli czasownik kończy się na podwójne S, S S lub S H lub C H lub X lub O, wtedy dodajemy E S. Wynika to z zasad wymowy. Moi drodzy, czy musimy uczyć się tej listy na pamięć? S, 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 H, C, H, X? Możemy, ale nie musimy. Można skojarzyć, że są to głoski syczące, ponieważ dodanie końcówki E S wynika z wymowy. Jeśli nie dodalibyśmy E S, tylko samo S, będzie nam trudno wymówić dane słowo. Czyli reasumując, głoski syczące oraz O. Po nich dodajemy E S. Czyli mamy miss, misses, finish, finishes, watch, watches, mix, mixes, go, goes. Dwie jeszcze ważne reguły. Jeśli po samogłosce będzie występował Y, dodajemy S i nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o samogłoskę Y. Play, plays, say, says. Jeśli natomiast samogłoska Y występuje po spółgłosce, zamieniamy ją na I oraz dodajemy E S. Lub też według innej reguły możemy powiedzieć, że wyrzucamy Y i dodajemy I E S. Cry, cries, try, tries. I tutaj płynnie przejdziemy do wymowy.
ponieważ jest to bardzo ważne, aby poprawnie wymawiać głoski. Moi drodzy, w jaki sposób możemy wymówić końcówkę S w trzeciej osobie liczby pojedynczej? Możemy wymówić to jako bezdźwięczne S, jako is lub dźwięczne z. Kiedy będzie to S? S. Po spółgłoskach bezdźwięcznych F, K, P, T. Pamiętajcie, że patrzymy nie na pisownię w tym przypadku, tylko na wymowę. Mamy laugh, czyli śmiać się, na końcu jest f, dlatego mówimy laughs, kicks, stops, sits. Ale gdy na końcu czasownika mamy głoski s, z, sz, cz, dż, czyli syczące, wtedy, jeśli chodzi o pisownię, dodaliśmy es na końcu i wymawiamy tę końcówkę jako is. Kisses, washes, watches, changes, closes. I w pozostałych przypadkach wymawiamy tę końcówkę jako dźwięczne z. Swims, plays, runs, reads, studies. Przejdźmy teraz do pytań. Tak zwane zdania pytające ogólne, czyli yes, no questions, czyli pytania, na które możemy udzielić odpowiedzi tak lub nie. Przed głównym czasownikiem wstawiamy operator do, w trzeciej osobie liczby pojedynczej does. Oczywiście na końcu musi pojawić się znak zapytania. Do I practice sport? Yes, I do. No, I do not. Możemy wyobrazić sobie, że zadajemy sobie takie pytanie. Czyli krótka odpowiedź składa się ze słowa yes, no oraz podmiotu i operatora, czasownika posiłkowego. Does she practice sport? Yes, she does. Do you practice sport? No, we don't. Oczywiście, jeżeli chodzi o przeczącą krótką odpowiedź, możemy mieć formę pełną i skróconą. Wersję skróconą będziemy stosowali w sytuacjach nieformalnych lub też półformalnych. Całą strukturę widzicie na ekranie. Mamy jeszcze pytania szczegółowe, tak zwane W H questions. Where do you live? Gdzie mieszkasz? What do you do in your free time? Co robisz w swoim wolnym czasie? Widzimy, że pytanie jest podobne do tych omawianych wcześniej. Jedynie na początku wstawiamy odpowiednie słówko pytające, w zależności od tego, o co chcemy zapytać. Moi drodzy, chciałbym Wam jeszcze przedstawić zdania pytające szczegółowe o podmiot.
Czyli pytania, w których dopytujemy o wykonawcę czynności. One troszkę różnią się od pozostałych pytań. Przykład. Who plays tennis with you? Kto gra z tobą w tenisa? Odpowiedzią będzie My friend plays tennis with me. W takiej sytuacji, jak widzicie, pytanie wygląda praktycznie jak zdanie twierdzące. Who jest podmiotem, później jest czasownik plays i następnie dopełnienie. Jednakże pamiętajmy, że to nie jest tak, że za każdym razem, gdy pojawi się w pytaniu who, będzie to tak zwane pytanie o podmiot. Popatrzcie na pozostałe pytania szczegółowe, które tutaj zamieściłem. Who do you play tennis with? Z kim grasz w tenisa? Nie jest to już pytanie o podmiot, dlatego pojawia się czasownik posiłkowy, tak zwany operator. I play tennis with my friend. Taka może być odpowiedź. I zobaczcie, to pytanie może pojawić się w trzech różnych formach. Potocznie, who do you play tennis with? Przyimek pojawia się na końcu. Słówko pytające who ma formę podstawową, którą znamy z poprzednich pytań. Bardziej oficjalnie pytanie to może brzmieć whom do you play tennis with? Ponownie przyimek with znajduje się na końcu pytania, jednakże na początku mamy whom. Czym możemy uzasadnić taką formę? Jeżeli who pojawia się w innym przypadku niż w mianowniku, może ono przybrać formę whom. I również w wersji oficjalnej przyimek with może pojawić się na początku pytania i wtedy obowiązkowo who musi przyjąć formę whom, ponieważ występuje po przyimku. Czy czujesz, że ta wiedza jest dla ciebie przydatna? Czy wykorzystasz choć jedną z rzeczy, którą ci dziś przekazuję? Zachęcam cię również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego wideo i do podzielenia się nim z innymi. Dziękuję.
Kiss me hard before you go.
Zapraszam cię również na moje pozostałe media społecznościowe: Facebook, TikTok, Instagram czy platforma X, dawniej Twitter. Bo matura to nie bzdura. Twój maturolog.